Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Już w najbliższy weekend w Las Vegas odbędzie się kolejna numerowana gala Federacji U F C z numerem trzysta dwadzieścia. Karta walk tego wydarzenia jest pełna świetnych zestawień, natomiast oczy całej Polski będą zwrócone głównie na Jakuba Wikłacza, który zadebiutuje w U F C naprzeciwko Patchy'ego Mixa. Ten pojedynek odbędzie się w karcie przedwstępnej, więc nisko, ale nie ma co się dziwić, ponieważ ta gala jest naprawdę mocna. W walce wieczoru o pas kategorii półciężkiej zmierzą się Magomed Ankalaev i Alex Pereira, a w co-main evencie Merab Dvalishvili podejmie Coriego Sandhagena w trzeciej obronie mistrzowskiego tytułu. Na szczególną uwagę zasługuje też pojedynek Jiriego Prochazki z Khalilem Rountree, który odbędzie się w kategorii półciężkiej. W dzisiejszym materiale wytypujemy sobie walkę Jakuba Wikłacza z Patchym Mixem oraz trzy najważniejsze pojedynki z najbliższej gali U F C trzysta dwadzieścia. Zanim jednak przejdziemy do tematu odcinka, pamiętajcie o zostawieniu suba na kanale i łapki w górę pod filmem dla YouTube'owego algorytmu. Bez przedłużania lecimy z tematem. Zaczynamy od kategorii kogucie i pojedynku Jakuba Wikłacza z Patchym Mixem. Polak to były mistrz federacji K S W, a Amerykanin to były czempion Bellatora, a zatem mamy pojedynek K S W versus Bellator w oktagonie U F C. Obaj zawodnicy stawiają dopiero swoje pierwsze kroki w największej federacji na świecie, bo Kuba dopiero w niej zadebiutuje, a Patchy ma jedno stoczone starcie, które przegrał. Nie zmienia to faktu, że w tej walce mamy do czynienia z czołowymi zawodnikami kategorii koguciej na świecie i jeden z nich być może w przyszłości będzie mistrzem. Jakub Wikłacz w klatce K S W pokazywał się jako świetny parterowiec, który z każdej pozycji w tej płaszczyźnie jest w stanie poddać swojego przeciwnika. Statystyka nie kłamie, bo na szesnaście swoich wygranych walk aż dziesięć wygrał przez poddania, co stanowi aż sześćdziesiąt trzy procent jego wszystkich wygranych. Na przestrzeni kilku ostatnich lat mocno poprawił także płaszczyznę stójkową i potrafi napsuć sporo krwi swoim rywalom długimi ciosami prostymi oraz kąsającymi frontami. Stawia na presję, a solidna kondycja pozwala mu na walczenie na mocnym tempie przez długi czas. Patchy Mix to zawodnik, który podobnie jak Jakub Wikłacz wygrywa większość swoich walk przez poddania. Przede wszystkim jest specjalistą od duszeń zza plecy i gilotyn, ale jego arsenał w tym temacie jest dosyć szeroki. Walczył z wieloma świetnymi zawodnikami w swojej karierze i takich też pokonywał, natomiast w swoim debiucie w U F C pokazał się z naprawdę słabej strony. Według wielu był to jeden z gorszych debiutów od lat, a Patchy nie miał wielu argumentów w walce z Mario Bautistą.
W skrócie, Amerykanin w stójce ma wiele braków, a jego defensywa w tej płaszczyźnie pozostawia wiele do życzenia. W ofensywie też nie odznacza się niczym nadzwyczajnym, natomiast potrafi mieć momenty przebłysku, atakując ekwilibrystycznymi kolanami na głowę czy okrężnymi kopnięciami. Moim zdaniem Jakub Wikłacz w stójce będzie miał sporą przewagę, a biorąc pod uwagę jego lepszy zasięg ramion, podejrzewam, że postawi na długie ciosy proste i firmowe kopnięcia frontalne. To one powinny zrobić największą robotę, bo będą stopowały zapędy Mixa, który nieraz lubi iść na mocną bijatykę. Jeżeli walka trafi do parteru, to szanse powinny być wyrównane i tak naprawdę jeden drugiego może poddać. Finalnie szans Kuby upatruje jednak w stójce i moim zdaniem złamie swojego rywala, notując wygrane rundy na kartach punktowych. Mój typ Jakub Wikłacz przez decyzję sędziowską. Teraz czas na trzy pojedynki z karty głównej, a na pierwszy ogień bierzemy starcie w kategorii półciężkiej pomiędzy Jiri Prochazką a Khalilem Rountree. Obu zawodników łączy wspólna historia, ponieważ najpierw przegrali z Alexem Pereirą przed czasem w mistrzowskim pojedynku, a następnie pokonali Jamahala Hilla. W rankingu kategorii półciężkiej Czech jest na drugim, a Amerykanin na czwartym miejscu, zatem cały czas to są pozycje, które wkrótce mogą dać im mistrzowską szansę. Jiri Prochazka walczy w sposób niekonwencjonalny i często stawia na znokautowanie swojego rywala, natomiast sam nie boi się przyjąć mocnych ciosów. Można powiedzieć, że w jego przypadku garda nie funkcjonuje, bo zawsze ma nisko opuszczone ręce i raczej bazuje na kiwkach. Walczy w dosyć szerokiej pozycji, która pozwala mu na szybkie kopnięcia i mocne szarże w linii prostej, bo to są akcje, które najczęściej stosuje. Khalil Rountree to bardziej statyczny zawodnik, który zazwyczaj jest niższy od swoich rywali, zatem jego celem jest półdystans. W stójce walczy trochę w stylu Muay Thai, ponieważ często odwołuje się do łokci oraz kolan i walczy z pozycji mańkuta, co może być niewygodne dla jego przeciwników. Często jednak zostaje w miejscu bez gardy i jego umiejętności w płaszczyźnie zapaśniczo-parterowej pozostawiają wiele do życzenia. Jiri Prochazka powinien być sprawniejszym zawodnikiem w każdej płaszczyźnie i jeżeli nie popełni żadnego głupiego błędu w stójce, to wygraną powinien mieć w kieszeni. Patrząc jednak na jego styl walki i opuszczone ręce, Rountree może trafić i znokautować, ale raczej stawiam, że to Czech pośle swojego rywala na deski w początkowym etapie pojedynku. Mój typ Jiri Prochazka przez nokaut w pierwszej rundzie. W co-main evencie Merab Dvalishvili będzie bronił mistrzowski pas kategorii koguciej naprzeciwko Coriego Sandhagena. Gruzin w ostatnim czasie wyrasta nam na prawdziwego dominatora swojej dywizji, ponieważ w swoich dwóch pierwszych obronach pasa z łatwością pokonał Umara Nurmagomedowa i Seana O'Malley'a. Amerykanin ma być tym, który zatrzyma dobrą passę Meraba, a miano pretendenta wywalczył sobie zwycięstwem nad Deivesonem Figueiredo. Merab Dvalishvili to prawdziwa maszyna, której celem jest totalne zdominowanie swojego przeciwnika w każdej płaszczyźnie.
Jego najlepszą stroną są zapasy, które pozwalają mu na przenoszenie walki do parteru, natomiast świetnie miesza je z uderzeniami i kopnięciami w stójce. Do tego ma świetną kondycję, twardą szczękę i charakter do walki, zatem każdy jego przeciwnik musi być gotowy na trudny pojedynek. Cory Sandhagen to zawodnik z ciekawą stójką, ponieważ potrafi mieszać swoim ustawieniem i ma dobry zasięg ramion premiujący go do utrzymywania walki na dystans. Latające kolana, obrotowe kopnięcia, to wszystko znajduje się w jego arsenale i potrafi skutecznie tego używać, bo przecież w taki sposób nokautował już swoich przeciwników. Jego umiejętności w obszarze zapaśniczo-parterowym są solidne, natomiast Merab Dwaliszwili w tym aspekcie powinien mieć kolosalną przewagę. Będzie silniejszy, lepszy technicznie i jestem przekonany, że Gruzin z łatwością znajdzie sposób na przeniesienie walki do parteru. Amerykanin najgroźniejszy będzie w stójce, ale Merab ma twardą szczękę i nie sądzę, że da się ustrzelić. Stawiam na pełną dominację ze strony Dwaliszwiliego i wygraną na kartach punktowych. Mój typ Merab Dwaliszwili przez decyzję sędziowską. W walce wieczoru o pas kategorii półciężkiej zobaczymy Magomeda Ankalajewa oraz Alexa Pereira. Obaj zawodnicy zmierzyli się już w marcu tego roku na gali U F C trzysta trzynaście i wtedy górą został Ankalaev, który wywalczył mistrzowski tytuł. Na rewanż nie musieliśmy długo czekać i nastąpił on tak naprawdę natychmiastowo, bo ani Alex, ani Magomed nie stoczyli od tego czasu żadnego pojedynku. Pierwsze starcie obu zawodników przez większość czasu odbywało się w stójce i po pięciu rundach sędziowie orzekli zwycięstwo Ankalajewa po bliskiej walce. Trafiał jeden, jak i drugi, natomiast to Ankalaev w kluczowych momentach robił minimalnie więcej, dodatkowo pracując solidnym klinczem na siatce. Miałem wrażenie, że Brazylijczyk był wolniejszy od bardziej mobilnego Magomeda, który trafiał mocnymi ciosami. Pereira tamtego wieczoru zdecydowanie nie był swoją najlepszą wersją i podejrzewam, że w tym przypadku wyciągnie wnioski i pokaże się z dużo lepszej strony. Pokazał, że defensywa zapaśnicza wygląda u niego dobrze i jeżeli do swojej presji na rywala dołoży mocne ciosy, to tym razem rezultat powinien być inny. Myślę, że postawi też na mocne low kicki na łydkę, które osłabią mobilność Ankalajewa i sprawią, że stanie się on dla niego łatwiejszym celem. Ponownie stawiam na bliską walkę, ale tym razem moim zdaniem wygraną na punkty zgarnie Alex Pereira. Mój typ Alex Pereira przez decyzję sędziowską. Wytypowaliśmy sobie pojedynek Jakuba Wikłacza z Patchym Mixem oraz trzy najważniejsze pojedynki z karty walk gali U F C trzysta dwadzieścia. To wydarzenie rozpocznie się już o północy z soboty na niedzielę, a Jakub Wikłacz powinien wejść do klatki około godziny pierwszej. Dajcie znać w komentarzu, jak wytypujecie poszczególne zestawienia z tej gali. Nie zapomnijcie zostawić również suba na kanale i łapki w górę pod filmem. To wszystko na dzisiaj, do usłyszenia, prowadzący kanał World of M M A.